Jeżeli już tak super znacie tego grida, obejrzeliście wszystkie filmy i przećwiczyliście wszystko, co jest dostępne, to proponuję Wam tak zwane samokształcenie, czyli coś, co ja, tak powiem, przechodziłam i co mi dało bardzo dużo wiedzy na temat grida. A mianowicie ja sobie ściągałam różne plansze gotowe i je, że tak powiem, prześwietlałam trzema kropkami. Czyli na przykład biorę sobie te gotowce, brałam sobie na przykład gotowca, tak się nauczyłam robić listę słownictwa. Biorę sobie tą gotowcę i plansza, która mnie interesuje, i robię edytuj planszę. I w momencie, w którym podświetlacie komórkę, robicie edytuj komórkę, widzicie wszystkie funkcje, które ma przypisana ta komórka, prawda? Tak? I ja tak się nauczyłam bardzo dużo i Wam pokażę rzecz, która ostatnio, że powiem, ja jestem zafascynowana i którą już wykorzystuję dalej. Te wszystkie funkcje, które zostały dotychczas Wam pokazane, proszę bardzo, bardzo fajny tablicę robi pan Filip. Mianowicie mnie zainspirowało to. Laurka. Kiedy możecie sobie zrobić, to co tam czyta, to nie jest ważne, tak? Ale akcja była super, ponieważ to dziecko może wybrać sobie z tej planszy po lewej stronie różne rzeczy, które chce, nanieść i jakby rysować. Dla dzieci, które mają w ogóle ograniczoną zdolność rysowania, taka rzecz, którą mogą same zrobić, to jest po prostu coś w ogóle genialnego, ekstra i cudownego, tak? I ten pan, ja po prostu byłam w szoku, jak to się stało, więc oczywiście zrobiłam edytuj planszę i prześwietliłam komórka po komórce. Tak, edytuj komórkę i ta komórka ma wyczyść, wpisz, dodaj wyrazy, co dodać, gdzie dodać, jaka akcja, akcja komórki, zmień kolor, gdy gotowy do dodania. I OK. No i mówię, tak wszystko, że tak powiem, prześwietliłam i zobaczyłam też tutaj, to bym po prostu, to jeszcze jest bardziej niewiarygodna funkcja listy słownictwa niż ja miałam, a mianowicie listę słownictwa. Ta komórka, na której dziecko może rysować, ma tylko jedną funkcję, to jest lista słownictwa, autozawartość, wyświetl wyrazy z listy słownictwa, tak?
Po prostu czat. Do czego mi to posłużyło? Ja to przekułam u nas do takiej aplikacji, która nie jest jeszcze gotowa, ale jest w fazie testowania i która sprawdza się i którą dosyć Krysia lubi. Aha. A mianowicie w pisaniu. My mamy tak,
T
że tu dodatkowo jest włączona funkcja oczywiście pojedynczego klikania. Krysia musi wziąć literkę, postawić ją i napisać wyraz.
O T L O C S O T.
Także widzicie, podpatrujcie, ściągajcie sobie pakiety plansz, patrzcie, jak one są zrobione, uczcie się, korzystajcie i, że tak powiem, eksplorujcie grida też we własnym zakresie. Ja oczywiście pokażę, co się da z tym jeszcze zrobić. Ale mówię, gdyby ktoś już osiągnął pewien proces i chciał go trochę przyspieszyć, trochę na własną rękę, no mówię, eksploracja, eksploracja, bardzo dobrze robi.